To tutaj, w rozległych preriach i dusznych miastach Dzikiego Zachodu, kryją się istoty tajemnicze i nieuchwytne moderzy.
Postaw zarzuty.
O, macha mi!
Dziś zabierzemy Państwa w niezwykłą podróż do dzikiego, nieokiełznanego świata Red Dead Online. Wśród wielu śmiałków, którzy rzucają wyzwanie tym legendarnym stworzeniom, znajduje się jeden człowiek – Jesse Snyder. To jego śledztwo zabierze nas na trop tej enigmatycznej grupy. Jesse Snyder, weteran licznych ekspedycji, od lat bada faunę i florę świata Red Dead Online. Dziś jego celem jest odnalezienie moderów, których wpływ na ekosystem jest równie potężny, co nieprzewidywalny.
Moderzy to istoty skryte. Rzadko ujawniają się przed zwykłymi graczami, a gdy już to robią, zwykle jest za późno na jakąkolwiek reakcję. Dzielimy ich na dwie grupy: groźnych i niegroźnych. Pierwsi są szybcy, przebiegli i uzbrojeni w narzędzia, których przeciętny rewolwerowiec nigdy nie widział. Bardzo często potrafią wyrzucić ze świata i mocno lagują serwery. Drudzy pomimo przyjaznych zamiarów są najniebezpieczniejsi. Za ich uśmiechami i darami kryje się drugie dno. Dno zwane banem.
Jesse Snyder spotkał moderów i skutki ich działań wielokrotnie podczas podróży z bandą Smitha, której był członkiem.
Podczas jednej z przygód w bandzie spotkaliśmy jednego modera. Nie było to przyjemne spotkanie. Bardzo wtedy ucierpiałem i pamiętam to jak dziś.
Don't shoot, don't shoot!
Yes, yes, shoot SmutnyHarry.
Medic, medic, medic,
Medic, medic, medic,
Shoot Smutny Harry.
Don't shoot!
medic, medic, medic.
He is a, a pain ass.
Holy shit! Medic, medic!
He is, he is a pain in the ass. I will kick him fucking twice.
You are fucking anemic!
W wyniku swojej obsesji tematem moderów, Luois Smith zmuszony został wyrzucić Snydera z bandy.
Nie no, jeśli Smith mnie nie przeprosi, to wypierdalam z bandy. Hm, a co powiedział Smith? <laughs> Żebym wypierdalał. <laughs> Kurwa się wyje- zjebałem z konia!
Witamy w programie Jesse Snyder na tropie moderów. Jesse, podróżując spokojnie przez Dziki Zachód, napotyka na niewyjaśnione zjawisko – fajerwerki. Czy to może być trop?
Nie wiem, chłopca jedzie tego porobić tę mapę skarbów, a to jakieś fajerwerki, to jakiś chyba moder w ogóle. Ale bardzo ładne fajerwerki zrobili w tej grze. Ciekawi mnie teraz, kto je puszcza. A, dotarliśmy na miejsce. Tutaj można chyba... Gdzie jest ten moder? Leży gdzieś, czy... A, bo on teoretycznie tutaj... Teoretycznie tutaj stoi.
Tego nie widać. Ło! No chyba, że cheater spawnuje tego niedźwiedzia. A se oskuruje.
Moderzy to bestie, które wchodzą za nos graczy i wykorzystują aspekt każdego kowboja. Pychę. Jesse dał się złapać na tę pułapkę.
What the fuck? Jaki dziwny tamtego. Chodź tu, Wiego.
To pokazuje, że nawet najwytrwalsi łowcy mogą poddać się pokusom.
A ten duch? <laughs> Można go, mogę go oskurować. Oskurowałem. Co to jest? Skóra jelenia. Ja nie chciałem tego. Chciałem tego dzika. Aha, nic nie mogę zrobić z tym dzikiem. Ale dziwnie. What the fuck, ma armatę.
Moc moderów nie zna granic. Są w stanie przyzywać bronie masowej zagłady jednym pstryknięciem palca.
<laughs> Nie, to nie strzela do konia. Chociaż głosy w głowie mówiły co innego. Ach, nie wiem, on teraz tutaj wszyscy po prostu przyjeżdżają, czy tego, czy... Czy tego, czy on ich tutaj teleportuje? Jakby teleportował, to chyba wszystkich naraz, nie? O! Tu jest ten cheater. Pomachamy.
Moder wyszedł z kryjówki.
Może sypnie kasą. Jo, macha do mnie nieśmiało. Tego nawet jest nie tylko, że postać żeńska, ale kobieta, bo ma taką nazwę. Ale mogę się mylić. Nie jestem znawcą kobiet. Tak. O, ale ma konia.
Jego majestatyczna aura przyciągnęła uwagę również innych graczy.
Tak, chyba nic nie mogę zrobić.
Wspomniana aura może powodować zawroty głowy, bóle w całym ciele, a w najgorszym wypadku nieuzasadnioną agresję.
Gdzie mi koń? Ja bym trochę odjechał tym Wiego. Mimo wszystko trochę... U, właśnie dlatego, bo strzelają. Się witają. O, skrzynia kolejna. Co ona ciągle tak kurwa z niej wyciąga? Ja nie wiem.
Moder zniknął niczym duch.
Gdzie ona teraz polazła? Jest gdzieś na mapie? Nie ma. Poszła sobie w pizdu. Albo bana dostała.
To dowodzi ich nieprzewidywalności, lecz również i tajemniczości.
No, mogła dostać bana, bo się fajerwerki skończyły. No cóż.
Moderzy posiadają moc dawania życia, ale również i odbierania go. Jesse właśnie napotkał na istotę stworzoną przez jednego z nich. Jest to istota nieśmiertelna.
A więc tak, na mapie, na mapie pojawiły mi się takie czerwone kropki, jak tutaj Valentine, albo tutaj. E, pojechałem ją sprawdzić. <clears throat> Jak się okazuje, mamy tutaj legendarną panterę Iwakta.
Która jest y, nieśmiertelna. Także no niestety nic z nią nie można zrobić. Zostawia tylko ładne wzorki z krwi. Pojadę zobaczyć tą w, kropkę w Valentine. Zobaczymy, co to jest. Pewnie jakiś moder po prostu zespawnował te zwierzęta i, i nie da się nic z nimi zrobić. Zobaczymy. A więc dojechaliśmy do Valentine. Ta kropka powinna być no, niedaleko. Ta, zbliżamy się normalnie. Yy... Zobaczmy. No tutaj jakieś martwe zwierzątka. Oj, mamy czarną, kro- czerwoną kropkę. Co my tu mamy? Legendarna pantera nocna. Niech zgadnę. Ja pierdolę, jak ja nienawidzę moderów. Pozostawiali to, pospawnowali zwierzęta jakieś, żeby inni gracze mogli sobie oskurować, pozabijać i zdobyć co potrzeba. Ja pierdolę, no naprawdę. A ja przychodzę. No i nie mogę tego zebrać, abym se zebrał, też by mi się przydało. Żałosne. Żałosne i podłe. Nienawidzę, nienawidzę moderów.
Jesse opanował sztukę ukrywania się przed moderami do perfekcji, dlatego do tej pory nie udało im się go schwytać i wyrzucić z sesji. Lata doświadczenia sprawiły, że Jesse Snyder jest jednym z nielicznych, którzy potrafią się przed nimi bronić.
You will never get me.
Kiedy jednak widzi okazję, Jesse wychodzi naprzeciw niebezpieczeństwu i konfrontuje się z nim. Niestety, walka jest bezskuteczna. Jak widzicie na ekranach, moder rozpoczął swoje działania, aby przeciążyć serwery.
Hmm.
Na szczęście Jesse Snyder jest na posterunku i powstrzymuje modera.
Hmm. <laughs> Co jest? Co to się odpierdala? What the heck? What the heck?
A przynajmniej za chwilę. Niestety, Jesse nie zdążył uratować serwera. Serwer ledwo co uszedł z życiem. Działania modera zostały udaremnione przez siły wyższe, administrację. Jednak nie na długo.
Bro, you good?
Jesse tym razem jest ostrożniejszy i tym razem zamierza wspomóc obronę serwera.
A, <laughs> cholera!
O Jezu! O Jezu!
Jesse, jako zwykły śmiertelnik, mimo wszystko musi trzymać się na baczności i ucieka przed potencjalną zemstą ze strony modera.
O Jezu.
Nie traci jednak poczucia obowiązku i postanawia spróbować zabić modera. Nieskutecznie. Moder ponownie próbuje swoich sztuczek, które są skuteczne przeciwko Jessiemu i nie tylko niemu.
<gasps> Wow. He did it again! Uuu. Obok ciebie jest kolejna, kolego.
Bezsilność Jessiego powoduje u niego wstręt i ból wobec własnej osoby. Siła moderska jednak stara się go zmylić.
<laughs> Kurwa, jak ja się teraz chłopakom wytłumaczę? Ja pierdolę. Co ja im powiem? No mam pięć tysięcy.
Moderzy wiedzą, czym zachęcić potencjalne ofiary.
<laughs> Ja nie wiem.
Niektórzy moderzy są absolutnie niegroźni, lecz zamiast tego są obrzydliwi.
Zostałem literalnie oszczany.
Najbardziej znaną poszlaką moderów są zionące ogniem zwłoki zwierząt. Należy zachowywać przy nich niezwykłą ostrożność. Nie tylko ze względu na możliwość poparzenia się, lecz trzeba się uważnie rozglądać za moderami.
<laughs> Wiego ma turbo nitro, co jest?
Spotykamy potencjalnych inicjatorów zajścia. Lepiej jest póki co się oddalić. Na zachodzie Jessiemu udało się spotkać moderów typu groźnego. Jak widać, to spotkanie nie potoczyło się miło.
At least you could give me legendary fox.
Finalnie wszyscy rozeszli się w pokoju.
Pomimo nieprzynależenia do bandy Smitha, Jesse bardzo często wyrusza na łowy ze swoim przyjacielem i mentorem, Glenem Harrisem. Ma on tendencję do przyciągania niebezpieczeństwa, a tym samym moderów.
This is your last warning.
Jesse szanuje Glena i zawsze bierze sobie jego słowa do serca.
A wi- widzisz te dymy z tych fabryk?
No.
Tam są moi przodkowie.
Jak twoi przed...
Muszę ci coś powiedzieć. Wiesz dlaczego...
Jesteś z przyszłości?
Nie, wiesz dlaczego zawsze mam ten taki duży nos?
Czemu?
Bo jestem Żydem.
Co to ma do kominów?
Bo tam palą moich przodków. <laughs> Nie no, zostań! Żartowałem.
We dwójkę są silniejsi.
O, zabiłem tego starego wygę.
Super. O!
O kurwa! O kurwa! <laughs> Stary, to się akurat zaczęło, jak zabiłem starego wygę. To coś znaczy. No naprawdę!
Please, thank you. In the, the name of the country of Kazakhstan, please, please.
Moderzy, mając na celowniku kilku przeciwników, dostają problemów ze zmysłami, a wzmagane specjalną mocą słowa Glena Harrisa uderzają w nich jeszcze bardziej, robiąc z nich posłuszne marionetki.
Please spawn legendary fox. I will be very grateful. Please don't shoot, don't shoot. Gi give us, give us legendary fox. Ale to nie są te legendarne. Ale to są. Ale to... Mar...
My friend is very grateful.
Can you... Czekaj, czekaj. Uh, can you spawn marble fox? Marble fox. Because this is uh, American red. I want marble. Marble fox. I would be very grateful. Thank you, thank you for the foxes. Foxes will be very useful now. Thank you, thank you.
Yes, yes, thank you, thank you.
Thank you. Now money, kurwa.
<laughs> No uspokój się z tym money.
Moder wykonuje wszystkie polecenia naszych bohaterów.
Zawołaj...
We need money.
<laughs> Zawołaj konia.
Zaklęcia wiążące zaczynają słabnąć i moder się odgraża.
O kurwa, on mi dał... A ja kurwa z mapą wchodzę przy, przylepioną do mnie. Jezu.
Ja, ja z flagą taką dużą.
No ja też.
Glen Harris jednak się nie poddaje.
Yes, great success.
Yes, great success.
America great country.
America great country. But I would prefer some chest, man.
I prefer some chest,
Dał ci... A nie. <clears throat> Co ci dał?
Kurwa flagę. Czekaj, mam pomysł.
We in Kazakhstan very poor, you know.
We in Kazakhstan are very poor, you know.
One money chest can feed all of my siblings for a month, you know.
One money chest can feed all ten of my siblings for a month, you know. Like kurwa million money, you know.
Like kurwa million money, you know.
It help my family very much.
It could help my family very much. We wind, we eat rocks, we are very poor.
We eat wind. We eat rocks. We are very poor.
Thank you.
Myślę, że coś tu doradzi. Myślę, że mu się podobało.
I tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Dzikie tereny Red Dead Online skrywają wiele sekretów. Niektóre z nich czekają, by je odkryć, a inne wolą pozostać w ukryciu.